Jacek, dobre wiadomości chyba napłynęły do was do szatni dzisiaj.
Czy myślę, że bardzo dobre. Czekamy, czekamy na dalszy ciąg tego wszystkiego, czyli wiadomo na, na pieniążki, ale na pewno sygnały są bardzo pozytywne dla nas.
Powiedz mi, bardzo zagrożony ten mecz sobotni był, jeśli te decyzje by były na nie?
Czy nie chciałbym mówić, czy był zagrożony, czy nie. My się cieszymy z tego, co jest teraz, czyli że decyzje są pozytywne dla nas i na pewno mecz się odbędzie i zrobimy wszystko, żeby w tym meczu zdobyć trzy punkty.
Teraz chyba takiego dostaliście dodatkowego kopa.
Mega kopa.
Trenerze, ym, trenujemy w, chyba w dobrych humorach dzisiaj.
No na pewno, na pewno, natomiast najważniejsze humory to, to około dwudziestej pierwszej w sobotę, to jest najważniejsze. A dzisiaj rzeczywiście no, no, no wiemy, że, że w jakimś dobrym kierunku ta nasza organizacja tutaj idzie i akcjonariusze wszyscy podjęli, wydaje mi się, że najlepszą decyzję odnośnie G K S-u Katowice.
Szczęście dla pana, bo będzie pan, chłopaki będą mogli tylko myśleć już o tym meczu z Okocimskim. To nie będzie łatwe. Okocimski trzy mecze z porządnymi rywalami, remisy. U nas pewnie też nie rzucą się na nas, a raczej będą się bronić.
Nie, no na pewno, natomiast sobie trzeba zdawać sprawę, że tutaj nic pstryknięciem się nie załatwi. Tutaj dalej trzeba ciężko pracować i, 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 Na pewno czeka nas trudne zadanie. Okocimski nie przegrał trzech ostatnich meczy, nie stracił bramki, też, też w, bardzo, bardzo dzielnie walczy o tą, o tą pierwszą ligę w Brzesku. No i co tu dużo powiedzieć, na pewno, na pewno czeka nas trudne zadanie, ale mam nadzieję, że, że, że będziemy zwycięzcy.
Wystąpimy mocno osłabieni. Jest na to jakiś pomysł?
Zdążyliśmy się przyzwyczaić do różnych osłabień. Będziemy mocni.